Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów kanału Auto na Minuty ORG. Dzisiaj witam Was nieco bardziej oficjalnie, żeby nie powiedzieć na bogato, a to dlatego, że dzisiejszy bohater moich testów to już jest absolutnie najwyższa półka. Będzie to nowy klasyk przygotowany przez Panek Carsharing i co najważniejsze, będzie to, tak jak już wspominałem na moich poprzednich testach, rozwinięcie najnowszej i najbardziej spektakularnej grupy tego operatora, czyli Extreme. Pierwszym samochodem tej grupy było BMW i8. Film z mojego materiału odnośnie tego bardzo ciekawego samochodu znajdziecie tutaj poprzez kliknięcie tej belki na górze. I ósemka jest autem zdecydowanie bardzo ciekawym, natomiast moja dzisiejsza zabawka to już zupełnie inny świat, co zresztą postaram się udowodnić podczas mojego materiału. Zresztą zobaczcie sami na reakcję ósemki na pojawienie się właśnie tego drugiego Extrema. Ale dobra, dość tych żartów, przed Wami jego wysokość Bentley Continental GT generacji pierwszej. Aby wynająć Continentala, uprzednio zarezerwowałem go w standardowej aplikacji Panek Carsharing, tak jak tutaj widzicie, mam 15 minut na dotarcie na miejsce, a powinienem zdążyć bez większych problemów, zatem widzimy się za moment, jak tylko będę już przy samochodzie. No i dotarłem na miejsce. Przede mną Bentley Continental pierwszej generacji w usłudze Panek Carsharing. I spróbujmy dostać się do Bentleya. Jak widzicie, auto jest w tej chwili zamknięte. Klikam rozpocznij wynajem. OK. Słychać, że zamki się otworzyły. No i gdy jesteśmy już w środku, rzućcie tylko okiem, co tutaj znajdziemy. Skóra, drewno, wysokiej jakości plastiki. Samochód ma 12 lat, ale nawet pomimo upływu ponad dekady czuć luksus. Siedząc w Continentalu można poczuć się naprawdę ogłuszonym elegancją i klasą. Rzućmy okiem na to, co znajdziemy w tym miejscu, w konsoli środkowej. Został tutaj umieszczony mały zegarek, ale zegarek wyjątkowy, sygnowany logiem Breitlinga, czyli szwajcarskiego producenta zegarków o światowej renomie, no i też słusznej cenie. Ale bytność Breitlinga właśnie w samochodach Bentleya nie jest niczym przypadkowym. Jest to przez wielu fanów motoryzacji współpraca uważana za najstarszą na świecie pomiędzy właśnie producentem zegarków a samochodów. Trwa ona nieprzerwanie od późnych lat 40.
Co mamy niżej? Mamy ekran komputera pokładowego. Możemy sobie kliknąć tutaj Other Functions. Nie jest dotykowy. No i schodzimy niżej, mamy automatyczną skrzynię biegów wraz ze zgrabnym opisem i powoli dochodzimy do najlepszego. Przycisk Start Stop. Nie jest to oczywistość w tak wiekowym samochodzie. Grzane siedzenia nie powinny dziwić, chociaż regulacja zawieszenia albo przyciski do sterowania lotką umieszczoną na tylnym podszybiu nie są niczym powszechnym. Do konsoli środkowej jeszcze wrócę, natomiast chciałbym teraz przejść tutaj na bok i pokazać Wam ciekawostkę w postaci elektrycznych szyb. No możecie sobie pomyśleć, no nie wyspał się gość, elektryczne szyby w samochodzie za 230 tysięcy euro. Otóż tak, zwracam na to uwagę, ponieważ GT jest dwudrzwiowe, a przycisków do opuszczania szyb mamy aż 4. O co więc chodzi? O to chodzi. <laughs> Klasa. Natomiast tak jak obiecałem, wrócę jeszcze na moment do konsoli środkowej, ponieważ no, niejako kolejnym takim truizmem jest podłączanie telefonów do samochodów, zresztą nawet 12-letnich, przez system łączności Bluetooth. No i taki też powinien się znaleźć tutaj w Bentleyu. Klikamy sobie phone, bo jest na desce rozdzielczej. Ups, telephone not available. No cóż, znaczy, że w tym egzemplarzu Bentleya takiej opcji nie przewidziano. No coś bidny ten Continental, ale not so fast, ponieważ to, czego szukamy, znajdziemy, o, przepraszam, <laughs> znajdziemy w tym miejscu. Mamy możliwość podłączenia karty SIM, dzięki czemu samochód będzie naszym telefonem, ale jeśli chcemy połączyć nasz telefon, który mamy w ręku, możemy sobie tutaj wybrać Connect i różnego rodzaju telefony, które mamy podłączone albo w tym momencie, albo chcemy rozpocząć nowe poszukiwania. No i jak sami widzicie, ten Bentley taki bidny nie jest. Ok, zatem przejdźmy w takim razie do tego, co najważniejsze, czyli odpalmy samochód i przejedźmy się nim w końcu. Klikamy Start Stop, a nie zanim kliknę, przygotujcie się, bo to jest naprawdę mega. No i to jest właśnie to, co petrolheady lubią najbardziej. Pas, hamulec, drive i w drogę. Marka Bentley jest dla fanatyków motoryzacji marką absolutnie szczególną. Natomiast może nie mówić nic szczególnego osobom, które już tak na punkcie motoryzacji zaświrowane nie są. Jednak zdecydowanie doceniają, z czym mają do czynienia, kiedy tylko znajdą się w środku.
Я опасен. И очень скоро, еще минута и доверяю. И мухоморы, конечно, круто, но тоже вряд ли.
У вас такая красивая машина.
Спасибо.
Это Феррари?
Не, это Bentley.
Никогда не слышала.
O tym, jak jeździ się tym niesamowitym samochodem, nie będę się nawet rozwodził, bo wierzcie mi, jeździ się naprawdę świetnie. Czuć absolutnie każde euro bądź każdą złotówkę, którą trzeba było wydać na nowy egzemplarz tego samochodu, kiedy był sprzedawany. W momencie sprzedaży tego modelu koszt wynosił około 230 tysięcy euro, więc była to suma absolutnie niebagatelna i to nie mówię tylko o polskim portfelu, ale również portfelu fascynatów motoryzacji z innych, również bogatszych krajów. No była to suma kompletnie niedostępna dla większości, dlatego tym bardziej cieszmy się, że takie auto pojawiło się w usługach carsharingu. No, czuć luksus, czuć, tak jak powiedziałem, każdą złotówkę, każde euro, natomiast nie cena tego samochodu robi największe wrażenie, a to, co drzemie pod maską, a <laughs> drzemie tam naprawdę prawdziwy potwór. 6-litrowy, aż 12-cylindrowy silnik o mocy 560 koni. O tym, że jest to absolutnie najmocniejszy samochód w polskim carsharingu, tutaj nikogo chyba nie muszę przekonywać, ale być może ktoś z Was zaczął się zastanawiać, jak wyglądamy na tle Europy bądź świata, więc jeżeli ktoś o tym myślał, to mam dobrą wiadomość, nie musicie już dłużej się nad tym murzyć, ponieważ przeprowadziłem specjalnie dla Was pewną taką szybką analizę. Podejrzewałem już wcześniej, że Polacy będą mieli swoje 3 grosze w tym całym rankingu, no bo jednak 400-konny Jaguar I-Pace wprowadzony zarówno przez Panka, jak i Innogy Go, czy właśnie ta niedawna i8 musiały zamieszać. Kolejnym takim, powiedziałbym, tematem, co do którego miałem pewne przewidywania, to to, że na pewno pierwsze skrzypce w tym rankingu będą odgrywali Rosjanie i tak rzeczywiście było, ale żeby nie uprzedzać faktów, zapraszam Was na moją analizę. Miejsce numer 5 to elektryczny Jaguar I-Pace, wspomniany już przed momentem w polskich usługach Panek Carsharing oraz Innogy Go. Miejsce czwarte to klasyczny Mustang od rosyjskiego Yandex Drive, w którym siedzi silnik o pojemności 5.0, generujący 420 koni mechanicznych. Przechodzimy do podium, a tam najszybszy kiosk świata, czyli Mercedes klasy G od rosyjskiej usługi Anytime. Najszybsze Gelendy to te AMG A65, w których moc przekracza 600 koni, natomiast w rosyjskiej usłudze udostępniono wersję 500 napędzaną silnikiem V8 o pojemności 4 litrów i mocy 421 koni. Czyli jak widzicie, walka o wejście na najniższy stopień podium rozegrała się o jednego kucyka.
Miejsce numer 2 to Ferrari F430, również rosyjskiej usługi Delimobil, gdzie siedzi silnik o pojemności 4,3 i 490 koni. No i na pierwsze miejsce wjeżdża cały na biało Bentley Continental GT z W12 i mocą 560 koni mechanicznych. No jeszcze powiedzmy coś na temat cen tego niesamowitego samochodu. Tutaj macie planszę, na której znajdziecie ceny. Są one identyczne jak dla wspomnianego już wiele razy podczas dzisiejszego testu BMW i8, który również tak jak Bentley jest przedstawicielem grupy Extreme. No, możecie powiedzieć, że wow, drogo. Natomiast zwróćcie uwagę na to, że to jest pierwszy w historii carsharingu Bentley samochód, jak powiedziałem, katalogowo za 230 tysięcy euro, natomiast nawet ten 12-letni model nadal trzyma cenę. Ceny wahają się w tej chwili między 150 za takie słabsze, w gorszym stanie egzemplarze do nawet 300 tysięcy. Mówimy cały czas o generacji pierwszej. Druga, która nie różni się za bardzo, to już są zdecydowanie wyższe pieniądze, nie mówiąc nawet o trzeciej, gdzie mamy w cenie jedynkę z przodu i mówię tutaj o milionach, a nie o tysiącach. Więc no, musi to swoje kosztować. Natomiast warto jeszcze tutaj zwrócić uwagę, że 12-cylindrowy, 6-litrowy silnik też swoje musi wypić. No i <laughs> akurat Bentley korzysta, tak powiem, z tego przywileju podczas całych moich testów, zarówno przy delikatniejszej jeździe, a także przy sprawdzaniu mocy, nigdy nie udało mi się osiągnąć niższego spalania niż 17 litrów, ekstremalne 17 litrów, więc nie ma co się dziwić, że cena wygląda tak, jak wygląda. No ale zastanówmy się, jak często mamy możliwość spełnienia takiego motoryzacyjnego marzenia, jak pozostania sam na sam z tym niesamowitym samochodem i co najważniejsze, właśnie bez towarzystwa żadnego pracownika wypożyczalni czy przedstawiciela salonu samochodowego. I tutaj właśnie mała jeszcze uwaga, w przypadku tego konkretnego modelu, jak i wszystkich samochodów ekstremalnych z usługi Panek Carsharing, na razie mamy dwa, natomiast mogę Wam zdradzić, że będzie ich jeszcze kilka. Dostęp do niego mają ci klienci, którzy wydali do tej pory w usłudze 2000 zł. GTK udostępniony jest póki co tylko w Warszawie, podobnie jak drugi Extreme, jak i większość Uników i większość klasyków, chociaż co do tego są wyjątki. Mogę natomiast zdradzić, że są plany odnośnie tego, żeby część tych samochodów wypuścić do innych miast, częściej niż tylko te Range Rovery, które dotąd jeździły po innych miejscowościach. Natomiast no, na pewno nie stanie się to od razu. Najpierw nacieszą się tym samochodem klienci z Warszawy, no z prostej przyczyny, jest ich po prostu najwięcej.
Dlatego Warszawa za każdym razem pod tym kątem będzie miała pierwszeństwo. Natomiast to chyba powoli czas kończyć test. Jeszcze tylko przed samym zakończeniem przypomnę, że jest to pierwszy Bentley w historii carsharingu, najmocniejsze auto w europejskim carsharingu. No i jest to auto przede wszystkim współdzielone, dlatego liczę, że wprowadzenie takich samochodów zwróci jeszcze większą uwagę Polaków na to, jak ciekawymi usługami jest właśnie współdzielenie samochodów i być może mój film jeszcze bardziej zachęci Was do skorzystania. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o testy tego niesamowitego Bentleya Continentala GT. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę. Standardowo zapraszam do czytania artykułów na stronie autonaminuty.org, do lajkowania i komentowania postów na facebookowym i twitterowym profilu strony oraz oczywiście zapraszam do oglądania innych testów samochodów zwykłych oraz, jak widać, niezwykłych w carsharingu w Polsce oraz na świecie. A jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału, zapraszam, aby jak najszybciej naprawił ten błąd, kliknął tutaj, aby żaden ciekawy test samochodów współdzielonych Wam nie uciekł. Jeszcze raz dzięki serdeczne za Waszą uwagę. Na razie, cześć.